Ale czy to działa? Raz, dwa, trzy. O, działa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Działa, działa.
Działa, jak natura chciała. Dobra, nie czekamy, trudno.
Stoisz na...
Tu muszę stać.
Już wyłączam. Muszę wyłączyć muzykę jeszcze. Tylko stoisz... A, już jest.
Jeszcze tu? A ja potem będę musiała do, do swoich materiałów.
Dobra, jest, jest gotowe.
Dobra, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkich.
Dzień dobry.
Zaczynamy, zaczynamy. Mam taką gorącą prośbę do wszystkich wystawców i do kupujących. To taki mój pierwszy apel taki organizacyjny, że jeżeli są tutaj wykłady, to z szacunku dla wykładowców, z szacunku właśnie, z szacunku przede wszystkim dla słuchających, ale oni tam w ogóle nie słuchają.
I dla słuchających, przede wszystkim słuchających. Halo, halo.
Halo!
Tam prosimy wszystkich, a szczególnie tych z tyłu. Tak? Bo już za- zaczynamy.
Posłuchajcie, posłuchajcie, bo jeżeli no, ktoś chce sobie porozmawiać, to szacun wielki, ale myślę sobie, że ten teren jest tak ogromny, poza tym pomieszczeniem jest, jest dużo ławek, jest dużo stołów na zewnątrz, że ja nie to, że ja coś wam nakazuję, bo nakazy i zakazy nigdy nikomu nic nie dały, ale rozmawiajcie sobie tylko podczas wykładów, szacunek i dla tego, który wykłada, i przede wszystkim dla tych, którzy tu przyjechali po tę wiedzę. Czy Marzenka słyszy? Widzi, że nie słyszy. Zapytaj się jej. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za zrozumienie, tak? I teraz już możemy zacząć od samego początku. Słuchajcie, najpierw to witamy wszystkich was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Wdzięczność moja i myślę, że nas wszystkich tutaj, którzy będą wam przekazywać wiedzę, jest tak ogromna, że no, no nawet się nie da opisać. Ja powiem wam, że będąc na kilku spotkaniach Enklawa, Świa- Enklawa Światła, które organizuje Zygfryd, poznałam tam wspaniałego człowieka o imieniu Łukasz. I on wprowadził taką, taki, dla mnie oczywiście, przepiękny zwyczaj, Na sam początek, ale jeśli ktoś nie poczuje tego, o czym ja mówię, to nie jest nakaz. Ja będę wszystko dokładnie opowiadać, że pierwsza podstawowa rzecz to nauczmy się być sobą. Być sobą, bez krzywdy dla kogokolwiek. To jest tak naprawdę prawo naturalne. A ten zwyczaj jest taki dla mnie bardzo miły, niekoniecznie musi być dla was, tak? Nie oceniajcie tego. Ale po prostu jakbyście, kto chce, kto czuje, mógł na przykład wstać yy, i zobaczyć yy, tego człowieka jakby obok siebie i zrobić coś takiego. O! Marek, cieszę się, że jesteś. Cieszę się, że jesteś.
Cieszę, że jesteś.
I to jest takie po prostu jakby, no może miłe takie mojemu sercu, tak? Więc jeśli macie ochotę, to poświęćmy te pięć dziesięć minut na to, żeby po prostu przytulić się i powiedzieć, cieszę się, że jesteś. Jeśli chcesz oczywiście.
Cieszmy się, że jesteśmy tutaj.
Cieszę się, że jesteś. Bardzo się cieszę.
Cieszę się. Cieszę się bardzo. Cieszę się, że jesteś, pozdrawiam. Cieszę się. Pozdrawiam.
Teraz dotykamy.